W pierwszej części filmiku pokazywałem pofazowane elementy imadła żeliwnego. Stary odlew polski z 1989 roku. Także imadełko zostało pofazowane, obspawane elektrycznie elektrodą otuloną. Elektrodki do żeliwa Esaba, esabowskie elektrodki do żeliwa 3,2. Przeszło próby wytrzymałościowe. Także dokręcałem na maksa, gniotłem rurkę taką aluminiową. Także uważam, że operacja się udała. Spawane było Esabem Caddy 2200. Także dajemy radę w spawaniu na zimno takich różnorakich elementów imadeł, jakichś, no nie wiem, części kominków itp. Itd. Także zapraszam szanownych klientów na ulicę Widoczną 91. Numer telefoniczny 501 134 890. Widoczna ulica, można powiedzieć, jest odnogą ulicy Płowieckiej. Także zapraszam klientów. Spawamy aluminium, stal kwasoodporną, stal czarną, żeliwo. Zapraszam.